A dużo się mówi o tym, że młodzież nie czyta, w ogóle, że ludzie nie czytają, a to się zaczyna oczywiście od młodzieży. Pewien rodzic czytelnika Feliksa Neta i Niki powiedział mi kiedyś na spotkaniu, że jego syn w ogóle nie chciał czytać, 10-letni chłopak, aż do momentu, nawet się wymigiwał od tego, od czytania, że pomoże sprzątać, pomoże myć okna, gotować, nie wiem co. Aż dostał pierwszy tom Feliksa i wsiąkł w serię, zaczął czytać i czyta książki już nie tylko z tej serii, więc przynajmniej uratowałem jednego nieczytelnika. Na warszawskim konwencie Polcon w zeszłym roku wziąłem udział w konkursie wiedzy o serii Felix Net i Nika i zająłem jedno z ostatnich miejsc.